Dzień dobry, dzisiaj Prima Aprilis, ale obiecuję, że nie będę sobie robić żartów. Chciałabym natomiast Wam opowiedzieć trochę o humorze. Dlatego dziś zajrzymy między innymi do książki Mowa błazna Osa Guinnessa. Ale zacznijmy od początku. Czy Bóg w ogóle ma poczucie humoru? I w Biblii nie mamy tak jednoznacznie napisane, czy faktycznie Bóg ma poczucie humoru, ale możemy się na przykład po księdze Jonasza wnioskować, że Bóg faktycznie ma poczucie humoru, bo to jest księga, która właściwie jest komedią, to jest parodia prorokowania. Musimy sobie wyobrazić w ogóle tą sytuację z księgi Jonasza, żeby sobie zdać z tego sprawę, bo Bóg mówi do Jana, Jonasza, że ma iść do Niniwy. A ten co robi? Odwraca się w tył zwrot i idzie w zupełnie przeciwnym kierunku. Bóg zsyła na niego różne przeciwności, w tym między innymi wieloryba, żeby Jonasza jednak przekonać do tego, żeby do tej Niniwy poszedł i prorokował. I jak w końcu Jonasz się poddaje i mówi, dobrze, już pójdę do tej Niniwy, to jest najgorszym prorokiem, jakiego świat widział. A najbardziej groteskowe jest to, że to jego prorokowanie jest skuteczne. Słuchajcie, bo y, Jonasz spędza w Niniwie jeden dzień i właściwie jedyne, co mówi, to jest jedno zdanie. Mówi jeszcze tylko czterdzieści dni i Niniwa zostaje zniszczona. A efekt tego jego prorokowania jest porażający, bo wszyscy od bydła do króla pokutują. I Bóg lituje się nad Niniwą. A co na to Jonasz? No on jest wręcz oburzony całą tą sytuacją. I jak sobie wyobrazimy faktycznie te postacie, tą postać Jonasza z, księgi, z Księgi Prorockiej, to, to cała ta sytuacja naprawdę jest dowcipna i pełna po prostu poczucia humoru. Prawdopodobnie w ogóle w Piśmie Świętym ukrytych jest więcej takich humorystycznych fragmentów. Dziś nam jednak trudno je rozszyfrować, dlatego że humor opiera się głównie na takich y, niuansach językowych i kulturowych. On jest oparty na paradoksach i niespójnościach. I jeżeli dobrze nie potrafimy rozszyfrować języka i kultury, to niestety tych niespójności i tych paradoksów nie do końca jesteśmy w stanie zrozumieć. Wracając jednak do Osa Guinnessa. On przekonuje, że humor zwraca uwagę na wiarę. Zarówno humor, jak i wiara leżą w samym sercu ludzkich doznań. I chociaż humor odpowiada na takie niespójności na niższym poziomie, to wiara może odpowiedzieć na niespójności na poziomie wyższym. W tym sensie humor zwraca uwagę na coś poza swojego zakresu i kieruje ku wierze. Dodatkowo humorem można się posługiwać także, kiedy dzielimy się wiarą czy debatujemy na tematy związane z wiarą. Chociaż nie zawsze oczywiście to wypada i zależy od okoliczności, trzeba, to trzeba pamiętać, że nie zawsze trzeba być na siłę poważnym. Przekonuje nas o tym nie tylko Os Guinness, ale też autor powołuje się na takich apologetów jak Chesterton czy John Lennox, którzy potrafili umiejętnie korzystać z humoru w swoich pismach i w czasie debat. Humor ma też to do siebie, że potrafi zjednywać do siebie ludzi. Możemy bowiem mieć bardzo słuszne i logiczne argumenty, a je-, ale jeżeli w debacie czy w rozmowie nasi oponenci ujmą słuchaczy swoją osobowością, w tym dowcipem czy humorem, to cały nasz wysiłek może pójść na marne. Zdaję sobie jednak sprawę, że to połączenie dobrych argumentów wraz z odpowiednią postawą, takiego szacunku, miłości i jeszcze dodatkowo humoru może być trudne, ale na pewno nie jest niemożliwe i warto w sobie takie, takie cechy pielęgnować. Koniecznie sięgnijcie po tą książkę Mowa błazna. Odkrywanie sztuki chrześcijańskiej perswazji Osa Guinnessa i dajcie znać, czy faktycznie, tak jak twierdzi autor, humor może prowadzić do wiary. Link do tej książki znajdziecie oczywiście w opisie filmu, a o książce opowiadała Małgorzata Madej.